W Jujutsu Kaisen bywa tak, że mimo ściśle określonej hierarchii postaci i ich rang, klasa specjalna nie zawsze równa się klasie specjalnej. Aktualnie jedyne cztery osoby, które dzierżą ten patetyczny tytuł, to oczywiście Gojo Satoru, Yuki Tsukomo, Geto Suguru oraz Yuta Okkotsu. Uzyskanie takiej rangi wymaga oczywiście udowodnienia swoich umiejętności oraz odpowiedniej ilości przeklętej energii i zdolności sterowania nią. Wszystkie z wyżej wymienionych wymagań Suguru rzecz jasna spełniał, ale co doprowadziło do tego, że stał się aż tak potężny? Wszystko swoje początki miało już w jego dzieciństwie, gdzie Geto, w odróżnieniu od Gojo, został wyskautowany jako potencjalny, potężny użytkownik przeklętej energii. Mówię o pewnej dychotomii, dlatego że dwójkę z nich niedługo potem nazywano najsilniejszymi, przy czym Geto musiał do tego miana aspirować i na nie zapracować przez zwiększenie ilości przeklętych klątw, a Gojo taki po prostu był. Uhonorowany, rodząc się z Rikuganem i nieskończonością, mógł znać jedynie technikę błękitu, a już był uznawany przez świat jujutsu za najsilniejszego. Geto do swojej pozycji dochodził powoli, ale stopniowo. Z każdą pochłoniętą klątwą zwiększała się jego przeklęta energia. Przy czym musimy pamiętać, że jako wybitny uczeń Suguru musiał dobrze znać tajniki przepływu Cursed Energy, bo inaczej nie poradziłby sobie z taką ilością stworów. W przyszłości zostało nawet powiedziane, że był na tyle utalentowany, aby zbierać przeklęte duchy w nieskończoność. Dorastając u boku Gojo Satoru, Geto nauczył się wszystkich podstawowych technik, w tym taijutsu, dzięki któremu stał się unikalnym, a po czasie najsilniejszym użytkownikiem klątw. Czemu tak? Ano widzicie, nawet sam Toji pogratulował mu tego, że w trakcie walki potrafił jednocześnie używać swoich stworów oraz walczyć wręcz. Te niszczycielskie połączenie pozwalało zasypać przeciwnika gradem ciosów i technik, no oraz no finalnie oczywiście wygrać. Żeby ukazać, jak dobry był Geto w walce wręcz, nadmienię jedynie, że przy pomocy tylko i wyłącznie jednego przeklętego nunchaku, Yugun, był w stanie odpierać jednocześnie ataki Riki i Yuty i przy tym sporadycznie kontratakować. Rzecz jasna, na podstawie filmu Jujutsu Kaisen Zero wiemy, że głównym celem specjalnej rangi była Rika Orimoto, czyli druga najpotężniejsza klątwa na świecie. Zdziwię was, gdy powiem, że Geto przegrał właściwie na własne życzenie, prawda? Sprawa wygląda w ten sposób, że przez ponad dziesięć lat zbierania klątw w dość ohydny sposób Geto zbierał jedynie słabe istotki, a najlepiej zobrazuje to fakt tego, że jego najsilniejszą klątwą była Tamano no Mae, która w rankingu klątw jest gdzieś na równi z Hanami, czyli bardzo nisko.
Najsilniejsze klątwy to te, które powstały w wyniku nieszczęśliwej miłości bądź z poprzednich użytkowników przeklętej energii, a o takich zwyczajnie bardzo trudno. Połączenie ze sobą przeklętej energii wszystkich obecnych przy sobie klątw tworzyło coś w rodzaju wiru, co było ostateczną techniką Geto o dźwięcznej animie nazwie Uzumaki. I tutaj pojawia się pewien szkopuł. Nawet mimo zawiązania przysięgi między Yutą a Riką, Geto byłby w stanie wygrać z ich maksymalną mocą, gdyby nie dwie rzeczy. Przede wszystkim to, że od początku walki z arsenału zniknęło mu mnóstwo klątw, a po drugie to, że reszta klątw była rozdzielona. Widzicie, jedną z umiejętności Suguru jest rzucanie barier, a jedną z nich jest bariera ukrywająca, którą rzucił na liceum Jujutsu. Diabeł tkwi w szczegółach, a szczegół jest taki, że Geto wysłał minimalnie zbyt dużo klątw do Shinjuku. Gdyby nie ten fakt, to promień Riki zostałby zniszczony i kto wie, być może dzisiaj głównym antagonistą serii byłby dawny przyjaciel Gojo Satoru. A czemu napomknąłem wcześniej o barierze? Bo być może ona by wystarczyła na tyle, aby na odpowiednią ilość czasu uchronić siebie i ukryć przed innymi czarownikami, a w tym czasie pozbyć się Yuty Okkotsu z pełną mocą. Arsenał Geto nie był jednak jakoś strasznie przerażający. Pomijając fakt, że wiele z jego duchów wzorowanych jest na japońskim folklorze i mitologii, to nic w tym strasznego. W czasach, gdy tęczowy smok i przerażająca dama były jednymi z jego najpotężniejszych klątw, musimy przyznać, że Geto nie był aż tak silny, jak mogłoby się zdawać. Toji idealnie zdawał sobie sprawę, że na każdą z jego technik istnieje kontra i skrupulatnie to wykorzystał. W gruncie rzeczy, gdy zdasz sobie sprawę, że umiejętności Geto są bardzo bezpośrednie w swojej liniowości, to możesz skontrować każdą z nich. Nie zmienia to jednak faktu, że Suguru przed ascendacją Gojo był jego najsilniejszym rówieśnikiem. Zdolność absorbowania klątw i ponownego ich użytku była na pewno pożyteczna społecznie, a on sam był na tyle utalentowany, aby wykorzystać swoją przeklętą energię do władzy nad czteroma tysiącami i czterystoma sześćdziesięcioma jedną klątwami. Boże, nie wiem, jak to się czyta. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było wszystko, bo w zasadzie to Geto nie ma aż tak rozwiniętej historii swoich technik i dajcie mi proszę znać, o kim chcielibyście następny odcinek. Do usłyszenia.